Organizacje pożytku publicznego na antenie pierwszego programu Polskiego Radia.
Fundacja Towarzystwo Weterynaryjne zajmuje się leczeniem zwierząt ludzi, którzy nie do końca mają na to pieniądze, mówi Natalia Strokowska, lekarz weterynarii i prezes organizacji.
Wiele osób, które do nas się zwraca, nie ma pieniędzy z różnego powodu. Weryfikujemy bardzo dokładnie, dlaczego ktoś się zwraca akurat z taką prośbą do naszej fundacji. Składa się na przykład oświadczenie podatkowe, jest formularz do wypełnienia. Zapraszamy też taką osobę na prywatną rozmowę, żeby zweryfikować, czy rzeczywiście są to przyczyny związane z, na przykład z niskimi zarobkami. Bo niestety czasem zdarza się, że ludzie nie mają pieniędzy, bo mają na przykład wesele albo ślub i też z takich przyczyn potrafią się do nas zwrócić. Więc jakby zwierzę często jest zrzucane na dalszy plan, bo te potrzeby codzienne ludzi pochłaniają pieniądze i niestety pupil, który często jest członkiem rodziny, jest no, zaniedbany. Skupiamy się głównie na zabiegach ratujących życie. Dotychczas nie zdarzało nam się, że ktoś zwracał się powtórnie po pomoc, z tego względu, że dopiero się rozwijamy i skupiamy się teraz tak naprawdę na jak największym rozreklamowaniu naszej fundacji i zwróceniu się do, do innych jakby o pomoc, żeby pozyskać jeden procent. Jeżeli będziemy mieli fundusze, będziemy w stanie pomóc większej ilości zwierzaków. Wszystko zależy teraz od akcji jednego procenta.
Tak łatwo przegapić objawy bólu u zwierząt. Naucz się je rozpoznawać.
Jesteśmy fundacją w stu procentach weterynaryjną. Składamy się ze zespołu specjalistów, którzy leczą zwierzęta, czyli naszym głównym celem jest bezpośrednia pomoc weterynaryjna zwierzakom. Nie zajmujemy się interwencjami, nie odbieramy zwierząt ze schronisk, z pseudohodowli. Do nas zwracają się osoby prywatne z ich własnymi zwierzętami, czyli pomagamy stricte pod kątem zdrowia, dobrostanu zwierzaków. W tym momencie zajmujemy się akcją Zwierzęta cierpią w milczeniu. Można wejść na naszą stronę internetową w w w kropka cierpią w milczeniu kropka org i skorzystać z bólometru. Czym jest bólometr? Bólometr jest aplikacją, w której można z-, zobaczyć równ-, różne choroby zwierzaka, najechać na kontur pieska i na przykład najechać na ucho albo na brzuch. Wyświetla się lista chorób i problemów i przypadłości, na które może cierpieć nasz pupil. I w skali od jeden do dziesięciu można zobaczyć, jak bardzo to boli. Zwierzęta nie powiedzą nam, że cierpią. Z psami sprawa jest prostsza. Bo one zajęczą, wyją, czasem skamlą. Z kotami już nie. Często jedynym objawem problemów zdrowotnych u kociaka jest to, że on się gdzieś chowa, mniej je, jest troszeczkę bardziej apatyczny. Ale koty są generalnie samotnikami, no i niechętnie pokazują, że coś z nimi jest nie w porządku. Dlatego na tej stronie chcemy uczyć i edukować właścicieli, a tak naprawdę całe społeczeństwo o tym, żeby otworzyć się na potrzeby zwierzaków, ponieważ one nie powiedzą nam, że coś z nimi jest nie w porządku. Dlatego za pomocą tej akcji chcemy komunikować wszystkim Polakom, całemu naszemu społeczeństwu, że zwierzęta również mają swoje potrzeby, również cierpią, dokładnie tak samo jak my, ludzie, ale nam o tym nie mogą powiedzieć. Za pomocą tej akcji chcemy też zwrócić się do Państwa o pomoc. Każdy bezpłatnie może przekazać jeden procent na naszą fundację, a wszelkie informacje oraz szczegóły, jak to zrobić, są na stronie w w w kropka cierpią w milczeniu kropka org.
Zwierzęta nie okazują bólu tak jak my, ludzie, ale cierpią tak samo. Nie bądź obojętny.
Jesteśmy również bardzo otwarci na wolontariuszy, którzy mogą nam bezpośrednio pomóc, choćby w lecznicy, przy rozsyłaniu maili. Jeżeli mają zacięcie social mediowe, mogą zająć się na przykład prowadzeniem naszego profilu na Facebooku, wrzucaniem filmów, spotykaniem się z właścicielami i reklamowaniem naszej działalności. Ze względu na fakt, że leczenie zwierząt jest bardzo kosztowne, często zabiegi przeprowadzane u naszych podopiecznych są to koszty rzędu kilkuset, nawet kilku tysięcy złotych, łącznie z całym leczeniem. Żebyśmy mogli pomóc jak największej ilości zwierząt, również można wpłacać darowiznę na nasze konto. Szukamy w tym momencie partnera strategicznego, czyli firmy, która w swojej polityce C S R-owej ma zwierzęta i mogłaby nas dopisać jako swojego partnera. Przy okazji tej współpracy chcemy organizować cykl spotkań z naszymi patronami. Jednym z naszych patronów honorowych jest pan Michał Olszański, który między innymi pojawia się w naszym spocie reklamującym, ale również wielu bardzo ciekawych aktorów, muzyków, artystów, którzy wspierają nas swoimi osobami i z nimi planujemy też cykl ciekawych spotkań. Na ten rok mamy takie plany jak spacer z idolem. Będzie można wziąć w takim spacerze udział. Chcemy też zwracać się bezpośrednio do samych zainteresowanych i organizować bezpłatne spotkania, gdzie każdy może przyjść do naszej lecznicy i na przykład porozmawiać o objawach bólu u zwierząt, o tym, co się dzieje, kiedy bierzemy nowego szczeniaka czy kotka do domu. Także to wszystko jest w planach i mamy nadzieję rozwinąć bardzo działalność edukacyjną i wyjść właścicielom naprzeciw i tak naprawdę od kogo mają te informacje otrzymać, jak nie od nas, od lekarzy weterynarii.
Organizacje pożytku publicznego na antenie pierwszego programu Polskiego Radia.